Jesteśmy w sytuacji, w której wiemy, czym jest świątynia. Potem doszliśmy do momentu zburzenia świątyni i zaczynasz wątek wygnania, tak? Kiedy, kiedy <clears throat> Judejczycy są z dala od swoich rodzimych terenów, a chcą w jakiś sposób być blisko Pana Boga.
Dokładnie. I to trochę czasem myślimy, że <clears throat> to się skończyło natomiast z odbudowaniem świątyni, natomiast pamiętacie, że to się właściwie nigdy nie skończyło w przypadku Żydów. Nie? Pokazuję wam tutaj na, na slajdzie, to, to jest ciekawy przypadek, bo widać tutaj ślad, jak, jak oni tam byli obecni. To jest tabliczka klinowa, nie wiem, czy ktoś zna, to jest pismo klinowe, zwykle to znaczy, czyli na glinie, patyczkiem się wyciskało i tak pisano po sumeryjsku, po akadyjsku, po neobabilońsku. Natomiast przyszli ci Judejczycy i oni no, nie znali tego pisma, więc na glinie skrobali to, co wcześniej skrobali na, na, na papirusie. I mamy, mamy ich, ich rzeczywiście nazwiska, imiona i też wtedy byli bankierami, ciekawe, prowadzili różne rzeczy. I co ciekawe, że ci Żydzi właściwie zostali tam aż do czasów Saddama Husajna. To znaczy, że tak, Żydzi nigdy nie wrócili z, z wygnania.
To niedawno.
Nie? To znaczy, nawet kiedy ten Nehemiasz później odbudował, no, on budował Jerozolimę, to on wrócił do tej Mezopotamii później. Później mamy Talmud babiloński, się mówi, nie? To znaczy zawsze byli Żydzi już później w tym rozproszeniu i dlatego ten as, możemy powiedzieć, że wtedy się zaczyna religia bez świątyni takiej, jaką jest judaizm, jaką jest również chrześcijaństwo. Dlaczego? Dlatego, że ludzie, którzy żyli na, mówimy, na, w diasporze, o tak to się nazywa, czyli mimo tego, że istnieje już świątynia jerozolimska, oni tak żyją dalej no, tym rytmem i tymi zwyczajami, które wypracowano wtedy, kiedy świątyni, świątyni nie było. I co to, gdzieś mi to uciekło, okej. I co to za, za, za zwyczaje? To znaczy, no, naród musiał się i sposób podejścia do Boga, wszystko musiało się prze, przedefiniować. Nie? No bo wcześniej był król i to on załatwiał, um, załatwiał relacje między Bogiem a ludźmi. Teraz króla nie ma. Um, była świątynia i było wiadomo, co trzeba zrobić, żeby sprawa była przyklepana i załatwiona. Tego nie ma. I to jest początek pewnie, który pojawia się znaczenie Dość wyjątkowe w religach, religiach starożytnych, znaczenie religia, znaczenie księgi, nie? Słowa. No bo to jest jedyna rzecz, którą ci ludzie mogli wynieść z tej Jerozolimy. No nie będą nosić ze sobą ołtarza, zresztą nie ma sensu. Miejsca świętego, jakiego nie mogą wynieść, wynoszą księgi. Nie? Wynoszą coś, tak, materialnego, ale z drugiej strony jakby niematerialnego, nie? No bo księga jest święta nie przez ten papier, nie? Wtedy pergamin, tylko można ją przepisać. Jest coś, no zawsze można ją z, przenieść na, na, na dalsze da. Słucham.
A dlaczego nie mogli zabrać świątyni albo zbudować nowej?
Dlaczego nie mogli zbudować nowej? Bo, ciekawe, teoretycznie byłoby to możliwe. Nie? Bóg mógłby powiedzieć im, a teraz w tym miejscu waszego wygnania zbudujcie tutaj świątynię. Bóg tego nie chciał. Ciekawe, z tego być może wynika, że, e, że ta ziemia jest jakoś szczególna tutaj, w której <laughs> ja się znajduję. I że e, albo być może w Bożych planach było jakoś to wpisane, żeby, żeby świątynię znowu zrelatywizować, tak? To znaczy, żeby ludzie nie byli przywiązani do tych um, um, kamieni bardziej niż do Boga. Nie? Um, I daje im sposób na przeżywanie y, swojej obecności na innym poziomie. No bo co przeżywa? Nie przeżywa państwo, przeżywa rodzina. Tak? Więc cała, całe przeżywanie religijności sprowadza się do tego, co się da w rodzinie zrobić. Czyli ojciec rodziny, matka rodziny, ryty przejścia pomiędzy małżeństwo, obrzezanie i tak dalej, święta roczne, cykliczne, takie jak, jak Pascha, Szawuot, Sukkot, czy też święta tygodniowe, prawda, jak ten szabat. Wtedy staje się jakimś takim wielkim tematem przestrzeganie szabatu. I dbanie o to, żeby, bo oni też muszą, muszą wtedy o to dbać, żeby się nie rozpuścić, nie rozpłynąć, nie? W tej masie y, ogromnej, y, ogromnej ludzkości. Y, Wiecie, ile Babilon miał mieszkańców w starożytności w tym czasie? Miasto samo. Pół miliona mieszkańców. Miał więcej ludności niż prawdopodobnie cała Juda. Z wszystkimi w ogóle ludźmi. Nie? To trochę tak, no nie wiem, jakbyśmy, nie wiem, jakby Warszawa nagle wylądowała, w, nie wiem, w Indiach. Tam nawet nikt by nie zauważył, że tam jest dwa miliony ludzi więcej.
W miliardzie? Co, co w ogóle, co to jest? Więc oni byli pod ogromną presją kulturową, religijną. Poza tym znaleźli się wśród ludzi, którzy, uwaga, pokonali ich w wojnie i którzy obiektywnie rzecz biorąc byli wyżej kulturowo postawieni. Mieli cywilizację, która już miała wtedy dwa tysiące lat, która miała swoje pismo, mieli, mieli swoją religię, mity, kulturę, co tylko chcecie, tak? A oni się trochę tam znaleźli jak barbarzyńcy w ogrodzie, z, z przekonaniem jakimś takim, że mają coś wyjątkowego, nie? Czego ci ludzie nie mają. Ciekawe, jak ja myślę o tym, jak nie wiem, to trochę mi przypomina, wiecie, świętego Pawła na Areopagu, nie? On tak mówi sobie z bojaźnią i drżeniem, tutaj macie tych różnych bogów, a ja mam coś, czego wy nie macie mimo wszystko, chociaż jestem, chociaż jestem taki prostak barbarzyńca, nie? Coś podobnego musiało się i u nich wydarzyć. Dla nas, um, oczywiście z tego jest dużo wpływów później w Piśmie Świętym i w kulturze, i jakoś trudno, nie trudno, myślę, że jest, mogę nawet pewnie powiedzieć, że nie było to przypadek, nie? To znaczy w jakimś Bożym planie było to, żeby ich oczyścić, zresztą oni sami o tym mówią, nie? Nie na darmo jest Księga Daniela, macie tych młodzieńców w piecu ognistym. Motyw oczyszczenia, przepalenia, którym, w których pewne idee umierają, pewne nowe się rodzą, takie jak na przykład tutaj wpisałem o tym, o mesjanizmie, tak? Czyli są zdecydowanie są krytyczni od wszystkich królów, których mieli. W Starym Testamencie zasadniczo chyba nie ma ani jednego idealnego króla, a jak który nawet jest dobry, to źle kończy. Natomiast są przekonani, że ktoś taki musi istnieć, nie? I z tego się rodzi idea Mesjasza. I też otwarcie no, na przekonanie o tym, że nasz Bóg tego naszego małego kraju, z tego małego zaścianka rządzi światem. To znaczy nie ten Bóg z tych wielkich świątyń, nie ten cały splendor, tylko to nasz Bóg rządzi światem. No i do tego trzeba mieć naprawdę yy, albo chucpę, albo wielką wiarę, albo jedno i drugie. I rzeczywiście to mieli. A to, co zmieniło na zawsze ten okres, to jest znaczenie modlitwy i ustnej jako podstawowego rytu religijnego, bardziej nadważnego niż świątynia i, i Pismo Święte. Nie? Dlaczego? No bo to jest coś, co pozostaje, co przeżywa, co, co nas niesie, co daje nam tożsamość i co jest miejscem, co jest prawdziwą świątynią. Mów, Dawid?
Czy, czy mamy jakieś w ogóle zapiski, czy jakieś dane o tym, jak oni tam jakby zaczynali to wygnanie, jak to wyglądało, czy, Czy tylko się możemy...
A tak, no to jest Księga Ezechiela. Odsyłam Księgi Ezechiela i, i Księgi Daniela może mniej, Księgi Ezechiela, myślę Księgi Lamentacji, to są też te z samego, z samego czasu, Księgi Ezdrasza i Nehemiasza, psalmy, pamiętacie niektóre mówimy, siedzimy nad by the rivers of Babylon, tak, więc dalej we sit and uh, wspominamy.
A po polsku?
Tak, tak. I oczywiście poza biblijnym, bo ja pokazywałem, pokazywałem, że są rzeczywiście źródła, bo to akurat jest walor tabliczek glinianych, że jak się biblioteka ich spali, to tabliczki się świetnie zachowują. Nie? Spalenie biblioteki bardzo dobrze im robi i po tysiącach lat można je odnaleźć i zachowały się niektóre archiwa rodzin żydowskich, mówię żydowskich, judzkich trzeba by powiedzieć, które pochodzą z czasów perskich, z czasów wygnania i nawet późniejszych. To znaczy, że te rodziny tam po prostu zostały. Nie, nie wszyscy, tak jak już mówiłem, Judejczycy powrócili. Inne takie miejsce, o którym można było powiedzieć, to jest na przykład Elefantyna, ale no, nie chcę, nie chcę komplikować tego tematu. Ale tak, są księgi, które o tym mówią. Natomiast jeżeli miałbym... A, jeszcze z tego, z tego samego czasu pochodzi idea prawdopodobnie, to, to jest rekonstrukcja biblistów, nie? Ale wielu biblistów się zgodzi, że idea ruchomego przybytku, nie? Czyli świątynia na kółkach, ruchoma świątynia Mojżesza, jest z tego czasu właśnie. To znaczy, że to jest nie tyle realna w szczegółach rekonstrukcja, tylko trochę przeniesienie świątyni jerozolimskiej wstecz, trochę literackie, zwłaszcza jeżeli chodzi o te szczegóły, nie? No bo jak już pomyślicie, no są na pustyni, uciekli od Egipcjan, a jednocześnie mają te wszystkie tkaniny cenne, skóry delfina, nie wiem, co oni tam jeszcze mają, żeby ten przybytek zrobić. Brzmi to dość nieprawdopodobnie. Yy, więc to stoi za tym idea również wygnaniowa, to znaczy, że Bóg nie jest związany z żadnym świętym miejscem. Nie? To znaczy, inaczej powiem, jest związany, tak, jest związany z Synajem, jest związany z Izraelem, ale uwaga, to go nie ogranicza. Nie? To jest miejsce jego łaski, ale to nie jest tak, że jak nie tu, to, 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 to będzie tragedia. To trochę na zasadzie nie chcesz tu, to pójdziemy gdzie indziej. Nie? Bóg ich nie, nie zosta- pozostawia. Słucham?
Czyli rozumiem, że to jest tak, że najpierw była świątynia taka realna, zbudowana pierwsza świątynia, potem było wygnanie i na tym wygnaniu wymyślono tą ideę i jakby zaczęto kultywować tej ruchomej świątyni, którą literacko przeniesiono do czasów Mojżesza?
Tak, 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 przynajmniej w tym opisie, który mamy dzisiaj.
Mhm.
Natomiast to też, też jest prawdą i to robili badania nasi tutaj bracia z École Biblique jeszcze w dziewiętnastym wieku, że, że były znane plemiona beduińskie, które miały zwyczaj, zwłaszcza że w przypadku wojny na przykład, miały ze sobą coś takiego nazywanego kubba, to znaczy albo jakiś, czyli był jakiś jeden wielbłąd z, jakąś, z jakimś, nie wiem, można powiedzieć, plemiennym totemem, tak? Czyli coś, co przemieszcza się, idzie z tym plemieniem na wojnę i tak dalej. Ciekawe, bo trochę tak funkcjonuje Arka Przymierza, zwłaszcza nie? W tych najstarszych fragmentach.
Mhm.
Więc nie tyle namiot, więc coś mogło być na rzeczy, nie? Więc y, jakiś obiekt święty, który Izraelitom towarzyszył. Natomiast ten podział sztywny, y, wymiary, y, wydaje się, że to jest y, dość niewykonania, z, z, zwłaszcza przez jakieś plemię nomadów na pustyni. Więc jeżeli chodzi o szczegóły, tak, wydaje mi się, że to jest, większość biblistów się zgodzi, że to jest literacka projekcja świątyni na to, co było wcześniej.
Ale jeżeli to było tak, że ruchoma świątynia była w czasach wygnania, czy to nie przeczy teorii temu, że nie sprawowano wtedy kultu jednak?
A, yy, więc tak, w czasach wygnania, nie, nie, w czasach wygnania kult był, tylko mówię, że on się zmienił, tak, czyli przestawi-, nie było ofiary um, całopalnej, ale oczywiście były modlitwy. Nie? Być, czy składano ofiary kadzielne? Być może składano ofiary kadzielne, bo mamy świadectwo z Egiptu znowu, z Asuanu, tutaj nie mam slajdu do tego, nie mam? Nie, z południowego, z południowego Egiptu, gdzie też była kolonia żydowska z piątego wieku przed Chrystusem, mniej więcej z czasów perskich. I tam, uwaga, też była świątynia jakaś, Boga Jahwe. Ale co ciekawe, i zachowała się nawet korespondencja, bo to w Egipcie wszystko się dobrze zachowuje na, na pustyni. W papirusach oni pisali do Jerozolimy i do kapłanów Samarii, czy ma, jak mają zachowywać Paschę i tak dalej. I kapłan z Jerozolimy im odpisał, wszystko w porządku, tutaj mam, zatwierdzam waszą parafię, tylko uwaga, nie możecie składać ofiar ze zwierząt całopalnych. Jedyne, co możecie składać, to ofiary kadzielne. Czyli jest jakaś taka szara, szara strefa, przynajmniej w tych najstarszych czasach, że jakiś kult był, tak? Ale czego nie było? Więc nie było ofiar całopalnych, no i nie było jak, zresztą jak sobie pomyślisz, co najłatwiej zbudować, świątynię czy ołtarz? No ołtarz, tak?
Do kultu.
No raczej tak.
W Starym Testamencie, tak jak mówiłem, najważniejszy jest ołtarz. Więc odbudowanie ołtarza no to jest kwestia, no nie wiem, jednego dnia, tak? Bierzesz kamienie, bierzesz kamienie, nie, nie ma, nie ma w tym wielkiego problemu.
Paru kamyków.
Zbudowanie świątyni jest poważniejsza sprawa. Natomiast przypominam, że świątynia jest potrzebna w kulcie raz w roku, tak?
Mhm.
Natomiast ołtarz może działać niezależnie od świątyni. Więc jeżeli ktoś sobie pomyśli o tym, jak to niektórzy księża odprawiają mszę na zewnątrz, nic nowego, wszystko już było, możemy sobie dać radę bez tabernakulum, oczywiście, że tak, nie takie praktyki stosowano. No i przeskoczę do, chyba to jest mój ostatni, ostatni slajd, tak. To jest coś, co kontynuacja, coś ma miejsce w chrześcijaństwie, nie? To znaczy, rzeczywiście trzeba pamiętać, że nasze świątynie, my nazywamy je świątynie Kościoła, nazywamy je świątyniami, ale uwaga, oczywiście to nie są świątynie w sensie żydowskim. Nie? No, ta świątynia jest jedna, my mamy wiele, my mówimy o kościołach i to jest lepiej powiedziane, dlatego że naszą świątynią jest przede wszystkim sam Jezus, to On jest świątynią, tak? Dlaczego? No bo świątynia to jest miejsce czego? Obecności Boga, miejsce wstawiennictwa, miejsce kultu, miejsce ofiary. My nie mamy innych ofiar. Jest jedna ofiara Chrystusa, jest jeden kapłan, to w kółko powtarzamy, nie? I w tym sensie Jezus mówi nieustannie o sobie, że jest świątynią w Ewangelii Świętego Jana. W tej w czwartej rozmowie z Samarytanką ma ten ciekawy dialog, jak to ktoś zauważył słusznie, jedyny, to jest chyba jedyna kobieta, nie, jedyny człowiek w ogóle, któremu się udało w Ewangelii Jana mieć z Jezusem dialog teologiczny. Nikodem nie dał rady, Samarytanka dała radę. Ona porusza kolejne tam punkty ze swojego katechizmu. No i go teraz odpytuje, prawda, no gdzie to ma być ta świątynia? W Jerozolimie czy w Samarii na tej górze? No bo Samarytanie mieli swoją górę. Nie uznawali kultu w Jerozolimie za, za legalny. I co ciekawe, że Jezus jakby zasadniczo się tak z nią nie kłóci, tylko mówi tak, początek bierze od Żydów, ale mówi, zostawcie tą jerozolimską świątynię w spokoju. Nadejdzie czas, w których um, prawdziwi czciciele będą oddawać cześć Ojcu w duchu i prawdzie, a takich czcicieli chce mieć Ojciec. Nie? E, a kto no, powiedział, ja jestem prawdą, ja jestem życiem, więc Jezus mówi zasadniczo o sobie. Nasz kult chrześcijański jest kultem w, jest przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie. To jest nasza świątynia, to jest nasz punkt odniesienia. I żadne miejsce święte, nie? Jerozolima to może być, nie wiem, Boży Grób, cokolwiek, tego to, to nie, nie, nic tutaj szczególnego nie dodaje. Nie? To może być grób męczennika, co to ma za znaczenie? Najważniejsze jest to, czy to jest kult w Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, czy to jest Jego ofiara. To, to, to się liczy, nie, ostatecznie. I w tym sensie rzeczywiście mamy tą świątynię, nie chcę powiedzieć zdematerializowaną, bo ona nie, nie, nie jest zdematerializowana, ona jest zmaterializowana w Chrystusie. To On się okazuje tą idealną świątynią, która jest zarazem miejscem chwały, jest przenośna, jeżeli chcecie, tak? Jest dostępna <clears throat> każdemu, kto, kto do, do, do Chrystusa się, się zwraca.
Czy mógłbym powiedzieć, że wstąpienie Jezusa, na, posłanie słowa na świat, czy ono jest dokładnie przeciwieństwem zburzenia świątyni?
Hmm.
Wiesz, co myślę?
Zastanawiam się, wiesz co, nie, już powiem ci, do, z budowaniem, gdzie jest świątyni. Pewnie tak, dlatego, że teraz myślę o tym fragmencie z Ewangelii Łukasza. Pamiętasz, gdzie mówi się o Maryi w szóstym miesiącu, ona zmierza do, w nawiedzenie do Elżbiety i się wskazuje, że jedyny fragment, w którym się mówi, że tam przebywała ileś tam miesięcy, to jest, odpowiada dokładnie temu, ile przebywała Arka Przymierza w Kirjat Jearim, zanim została przeniesiona do, do Jerozolimy. To znaczy, że Łukasz robi analogię nie tyle do świątyni, uwaga, ale do Arki Przymierza rzeczywiście. Nie? Że ona w tym momencie, od momentu zwiastowania, to ona staje się Arką Przymierza, natomiast, no, jeżeli chcesz powiedzieć, no to Jezus się rodzi i pojawia się świątynia, tak? No możemy tak. No ale to, to jest oczywiście jakaś e, nie tyle metafora, co chcę powiedzieć, że funkcję świątyni w doskonały sposób e, i Chrystus przejmuje, ale Maryja, ponieważ od niej, od niej ma ciało, również funkcję świątyni ma. Nie? Ja zresztą nawet sobie pomyślę, żebyśmy tak przeczytali teraz litanię loretańską, co tam jest? Brama niebios, nie? Słuchajcie, Babilon, Babel, Bab po arabsku znaczy brama, tak? To jest brama bogów. To jest nazwa świątyni. Nie? Gdybyśmy przeczytali, gdybyśmy przeczytali tytuły, które do Matki Boskiej odnosimy, są, są tytuły świątynne bardzo często.
Stolica mądrości.
Łukaszu,
Nie?
powiedział ojciec, że żaden z królów nie był idealny. Jak w takim razie podchodzić do Dawida, Jozjasza, Ezechiasza, czy nie wyróżniają się na tle innych?
Tak, wyróżniają się. Oczywiście, że się wyróżniają.
Dawid to mój patron, to ja wiem, czym się wyróżni.
Tak, tak. Dawid się wyróżnia oczywiście tym, że, tym, że jakoś zgrzeszył, ale też sam Bóg nazywa go człowiekiem krwawym. Nie? Zresztą to jest ten motyw. Dawid chce zbudować świątynię, a Bóg powiedział, o nie, nie, nie. Ty mi nie zbudujesz świątyni, bo jesteś człowiekiem krwawym. I tak go nazywa. Zresztą to jest coś, <laughs> co trudno... Jeżeli ktoś chce, to przeczytajcie sobie, jak się kończy panowanie Dawida. Dawid zanim umarł, to jeszcze dał swojemu młodemu synowi Salomonowi i powiedział, słuchaj, jak zamknę oczy, tego, tego i tego masz zabić. Między innymi Szimejego, który mnie przeklinał. Ja mu obiecałem, że go nie zabiję, ale ty mu nic nie obiecywałeś.
I to lubię w Dawidzie. Genialny strateg.
Nie, Pan Bóg
Ale dotrzymał obietnicy, nie? Nie zabił Szimejego.
tak, dotrzymał obietnicy na zasadzie po moim trupie. No i <clears throat> po jego trupie Szimei musiał za to, za to beknąć. Ezechiasz jest dobrym, dobrym przykładem, też jest, jest chwalony przez, chwalony przez Pismo Święte. To jest król, który być może był zapowiadany przez Izajasza jako Emmanuel, tak, czyli syn Achaza. To był król, który, pamiętacie, chorował, Bóg go w sposób cudowny uzdrowił. Tak, ale jednocześnie, pamiętacie, jak jego panowanie się kończy, to też się kończy w ten sposób, że on pokazuje królowi babilońskiemu, czy posłańcowi króla babilońskiego bogactwa jerozoli- jerozolimskie i Bóg się na to gniewa i mówi, że no tak, pokaż to Babilończykom, oni to ci zabiorą. Jozjasz jest też dobrym, dobrym królem, oczywiście. To on robi reformę, chociaż prawdę mówiąc, wydaje mi się to trochę taka ściema. Nie? Niby, o, nie wiedzieliśmy, że to jest Pismo Święte. I przez pięćset lat nikt nie zajrzał do środka. <laughs> No okej, może nikt nie zajrzał, nagle znaleźli katechizm Kościoła katolickiego zamurowany pod posadzką.
A może
Więc to trochę wydaje mi się podejrzane. Prawda jest taka, że rzeczywiście ten Jozjasz jednak ginie, nie? To znaczy dobry król, a źle kończy. Też jest ciekawe, że um, też jest ciekawe, że Pismo Święte jest dość tutaj dyskretne, nie? Bo mamy na przykład Jeremiasza, który żyje mniej więcej w tym samym czasie, za bardzo się na temat Jozjasza nie wypowiada. Ale tak, Jozjasz jest więc e, też dobrym, dobrym królem. Są takie piki.
Piki, które wyjątkowo potwierdzają regułę, że zasadniczo królowanie, królowie ci to był zły pomysł. Zresztą Bogu się od początku to nie podobało, pamiętacie, wystarczy przeczytać, jak chcą pierwszego króla, no to nie tylko się Samuel obraził, ale Bóg mi powiedział, to nie tylko nie ciebie odrzucają, ale mnie odrzucają.
Ale się zgodził ostatecznie Pan Bóg na tego króla.
Tak jak się zgadza, tak jak się zgadza czasem na nasze plany. Wzdycha ciężko i mówi, chcesz? No okej, żebyś nie mówił później, tylko żebyś później kurka nie mówił. <laughs> Na takiej samej zasadzie się zgadza, a my później mówimy, a rzeczywiście miałeś rację. No. I oczywiście z tego, bo Bóg nazywa to grzechem, nie? Wyciąga jakieś dobro. Tak jak i z naszych grzechów potrafi wyciągnąć jakieś dobro. Nie? No ale oczywiście to tylko na chwałę pańską idzie, a nie na naszą. Nie możesz powiedzieć, a to dzięki mojemu grzechowi, nie wiem, Jezus stał się człowiekiem. No okej, no możesz tak powiedzieć, no ale to dzięki Bożej łasce, a nie mojemu grzechowi. To taka moja zasługa perwersyjna.
Czy można powiedzieć, że Żydzi tak naprawdę zyskują odrębność religijną dopiero na wygnaniu? Czy ją umacniają?
Okej, co to jest odrębność religijna? My się teraz tutaj zastanawiam. Eee... No bo nie, oni odrębność jakąś religijną mają zawsze, nie? To znaczy widać to na przykład po imionach.
Może chodzi bardziej o, o, o wpływy zewnętrzne, tak bym to interpretował to pytanie.
Wpływy zewnętrzne zawsze istnieją. Nie? To nie wiem, czy no nie, nie ma jakiejś religii, która nie ma wpływów zewnętrznych. Yy, więc wpływy zewnętrzne istnieją do tej pory. Nie sądzę, że nie ma jakiejś religii, która nie ma wpływów zewnętrznych. Yy, natomiast to, co yy, sprawia ich, daje im specyfikę jakąś, tak, bo chyba żaden naród przez to nie przeszedł ręką obronną przez doświadczenie wygnania, tak, żeby przeżyć, zachować i zrobić z tego coś dobrego. Nie? Przynajmniej nie, nie przypominam sobie żadnego innego przypadku. Wiecie, Babilończycy, Asyryjczycy przez, prze, przemieszczali masę narodów, nie tylko Żydów. A tylko tym się udało wrócić, nie? Z tożsamością, wzmocnionym, przemienionym. To jednak jest coś wyjątkowego. W tym sensie ich tożsamość została wzmocniona.
Gdybyś miał wskazać trzy czynniki, dla których, które uważasz za takie kluczowe, właśnie, które sprawiły, że oni przetrwali i umocnili swoją religijność, to co byś wskazał?
Boża łaska. <laughs> Nie sądzę, że
To takie bardziej ludzkie, bardziej zależne od człowieka.
pismo, oczywiście, że pismo, bo wtedy znaczy już musiało być jakieś pismo i jednak jakoś przekonanie, że Bóg jest wierny, nie?
Pismo.
I być może trzeci element, jeżeli chcesz, to jednak, że nie stworzył to to zbyt długo, bo tu mówimy o siedemdziesięciu latach, tak? Więc siedemdziesiąt lat to jest jeszcze do przełknięcia, to jest jeszcze co? Jed-, dwa pokolenia, powiedzmy trzy pokolenia, na pokolenie czterdzieści, no dwa pokolenia. Czyli okej, nikt już nie pamięta z tych najstarszych, umarli, yy, no ale to jest jak od nas co do drugiej wojny światowej, tak? Więc to nie jest aż tak odległa przeszłość, więc to, że te Imperium Babilońskie upadło, bo ono upadło siedemdziesiąt lat później, niecałe, dobrze mówię, nawet mniej, sześćdziesiąt, no to oczywiście, że to jest jakiś fakt, który, który, ich, który im to umożliwił.
Bardzo ci dziękuję. Jestem przekonany, że dla nas wszystkich jest to, jest to umocnienie. No, jestem ci bardzo wdzięczny.
Amen.
Powiedz
Dziękuję, polecam się yy, co, modlitwie i gdzieś do zobaczenia na jakimś kontynencie, jak uruchom samol-, uruchom, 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 uruchomione zostaną samoloty.
jeszcze raz bardzo ci dziękuję. Kończę spotkanie. <clears throat> Wam wszystkim wszystkiego dobrego.